Cześć, siemanko, jestem Kamil Urban i będziemy skakać. Tam będziemy skakać. Z tego wiem, że to małe, ale nie mogę znaleźć większych.
Tam. I tam.
Ale bym większy.
I tam. Cięcie.
Lecimy od najmniejszego do największego. No i pierwszy mały dropik. To
Drugie będzie tu, tak jak mówi.
aż do końca.
Tutaj kościół.
A na końcu będą schody.
Na końcu schodki te.
Będziemy.
Jedzi?
Teraz trochę większy dropik robimy.
Drop. Tam dalej. Rozpędzik. Ale jak debil się czuje.
Kurde.
Ja nie mogę, wywalił się chłop.
Wow. Nie nagrywam.
Jak tam, Kamilu, się czujesz po nieudanym skoku?
Boli trochę. Okej, drugie podejście.
Drugie podejście.
Bo wpadłem w poślizg. I robimy kółko.
Padł. Wszystkie dropy, skoki zaliczone, teraz lecimy na schody. Okej.
Okej, lecimy.
Lecimy.
Schody, jak wam obiecałem.
O, tu, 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 tu.